Jak schudnąć dwa razy szybciej? Szukasz szybkich sposobów na zrzucenie wagi? Prawdopodobnie już to słyszałeś lub o tym czytałeś, ale warto powtórzyć, że nie ma magicznych sposobów na dramatyczną utratę wagi w ciągu zaledwie jednego lub dwóch dni. Chociaż odchudzanie jest trudne, nigdy nie jest niemożliwe. Raczej niemożliwe jest nakazanie określonej części ciała, aby zwiększyła metabolizm tłuszczów. Wniosek jest taki, że nadmiar tłuszczu w twoim ciele jest zły. Jak możesz stracić ten nadmiar? Wypróbuj poniższe sposoby, jak pozbyć się irytującego tłuszczu z organizmu. Po pierwsze, bądź świadomy swoich decyzji i zachowań. Ogromna część twojej podróży do odchudzania powinna dotyczyć świadomości podejmowanych decyzji. Na przykład jeśli organizujesz uroczyste przyjęcie ze znajomymi, ważne jest, aby nie stracić z oczu tego, ile pijesz lub jesz. Zdając sobie sprawę z tego, co robisz, możesz poprawić wszelkie niewłaściwe działania. Po drugie, monitoruj spożycie kalorii. Być może najbardziej podstawowym krokiem w utracie wagi jest spalanie większej ilości kalorii niż konsumujesz. Na przykład korzystanie z aplikacji do odchudzania lub licznika kalorii może pomóc w określeniu liczby kalorii, które musisz zmniejszyć z diety lub spalić na siłowni, aby osiągnąć swoje cele. Tak więc jeśli Twoim celem jest utrata 500 kalorii dziennie, to byłoby to mniej więcej 3,5 tysiąca kalorii tygodniowo i kilogram utraty wagi. Po trzecie, dodaj więcej zdrowych tłuszczów do swojej diety. Wybierz tłuszcz nienasycony zamiast tłuszczów nasyconych. Więc zamiast smarować masłem, wybierz oliwę z oliwek. Wiadomo, że tłuszcze nasycone zawierają ilość tłuszczu trzewnego, podczas gdy wielonienasycone promują masę mięśniową i mniej tkanki tłuszczowej. Orzechy, ryby, nasiona są doskonałym źródłem wielonienasyconych tłuszczów. Co więcej, produkty z tłuszczem mają większe szanse na dobry smak, więc możesz zaspokoić swój głód. W ten sposób możesz zmniejszyć ryzyko przejadania się lub spożywania większej ilości jedzenia po posiłku. Po czwarte, spożywaj więcej błonnika. Pokarmy bogate w cukier i rafinowane węglowodany nie zmniejszą Twojego głodu. Raczej zmuszą Cię do sięgnięcia po więcej. Dlatego wybierz produkty włókniste, takie jak owies, fasola, chleb pełnoziarnisty, rośliny strączkowe, warzywa i owoce. Te pokarmy mogą Cię bardziej nasycić, ponieważ błonnik pomaga spowolnić trawienie. W rzeczywistości według badań zwiększenie spożycia błonnika może prowadzić do utraty wagi. Po piąte, spacer, spacer, spacer. Jeśli nie jesteś osobą wysportowaną lub ćwiczącą, spacery byłyby dobrym początkiem podróży z utratą wagi. Nawet rozpoczęcie od jednominutowego spaceru jest w porządku.
Próba zrobienia zbyt dużo zbyt wcześnie spowoduje szybkie wypalenie psychiczne, co jest błędem, jeśli chcesz schudnąć. Dlatego najlepiej zacząć powoli i stopniowo wspinać się w górę, zamiast przesadzać i poddawać się później. A jakie ty znasz sprawdzone sposoby na odchudzanie? Daj nam znać w komentarzu. No i oczywiście pamiętaj o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.